Hamburg Altona. Jestem w miejscu, gdzie powstał klasztor cystersów w 1243 roku albo 46. Ufundowała go Haciga. Haciga? Nie. Ufundowała go Jadwiga, żona Adolfa IV Schauenburga. Jestem na dzielnicy,
Der ist ein bisschen älter.
gdzie królowali królowie duńscy. Idę do kościoła, w którym był 160 lat temu nasz Herman Cohen. Pielgrzymował tutaj. Prowadził uroczystości świętego Anskara. Wszystko się pozmieniało. A podczas 2077 dni tutaj w kwietniu, w tym miejscu w kwietniu 1945 roku zainstalowali zasieki. Bombardowali Hamburg wiele razy. Zaczęli od 18 maja 40 roku. Potem akcja Gomora. Nie ma prawdy do dnia dzisiejszego. 3 maja w 1945 roku Gauleiter Kaufmann, który działał od 1925 roku, czyli w tym roku będzie 100 lat. Jak zaczął działać, miał 25 lat.
Beeindruckt was
Maria. Tutaj mamy droga do kościoła świętego Józefa, gdzie był dwór francuski Marii Antoniny, ściętej, zgilotynowanej prawnuczki polskiej królowej Eleonory, która miała ślub z królem Polski Michałem Korybutem Wiśniowieckim, 47. królem Polski na Jasnej Górze, 27 lutego 1670 roku. Idę drogami królów polskich. Był tutaj Jan III Sobieski razem z bratem Markiem, Jan Kazimierz, rówieśnik króla Danii, który był dziadkiem Augusta II Sasa.
Pierwszy kościół, który tutaj Karol Wielki postawił w Hamburgu, był kościół mariacki do nawrócenia pogańskich Sasów. Z tego rodu wywodzili się polscy królowie, jak również August III Sas, prawnuk Fryderyka. Idziemy do kościoła świętego Józefa, na którego budowę zezwolił 16 maja 1658 roku w rocznicę okrutnej śmierci świętego Andrzeja Boboli. Zgodził się król duński, bo prosił króla Jana Kazimierza o przysłanie wojsk jemu do pomocy przeciwko Szwedom. Idziemy tą ulicą, gdzie chodziły miliony. Ale też szedł 160 lat temu nasz Herman Cohen, nasz patron, nasz orędownik Matki Bożej Nadziei, który założył pustelnię Matki Boskiej Nadziei przy Lourdes, zanim było objawienie Matki Boskiej w Lourdes 11 lutego 1858 roku. Urodził się wtedy arcybiskup Płocka Julian Nowowiejski. Julian Nowowiejski, który został zamęczony 28 maja 1941 roku, kiedy do Auschwitz przywieziono 303 Polaków z Pawiaka. Wśród nich nasz święty Maksymilian Kolbe idzie razem z nami. Idzie razem z nami tysiące dusz, tysiące kapłanów zlikwidowanych dla ich programu. Na polskiej misji mamy proboszcza Jacka Bystronia. Urodził się 17 stycznia 60 lat temu. 23 kwietnia w 2008 roku towarzystwo, które organizuje wszystko z towarzysze Brauna, którego chcą zrobić i on też chce być prezydentem Polski, kraju Matki Boskiej oddanej.
Zrobili przeciwko niemu kampanię oszczercą. Wszyscy. Całe tutaj biskupstwo. Włączone to było w program, który zaczęli od 6 grudnia. 6 grudnia 2006 roku. Jest tutaj miejsce naprzeciwko kościoła, gdzie od 1960 roku zaczęli działać Beatlesi. Kościół Świętego Józefa, gdzie tyle łask było. Bombardowany pięciokrotnie przez aliantów. Największe bombardowanie było 13 grudnia w 1943 roku, kiedy bombardowano Kiel i zniszczono klasztor naszego Adolfa IV. W 1594 roku powstała tutaj misja.